Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dulczasty, a to kolejny odcinek z Papers, Please. Wiem, dawno odcinków nie było, ale się postaram to nadrobić. A tymczasem witam was już chyba po śniadaniu wielkanocnym. No to odcinek będzie wrzucany w niedzielę, więc chyba już jesteście po śniadanku. Myślę, że smakowało, a jak jeszcze ktoś jest przed śniadankiem, to życzę smacznego. A co my tu mamy przed naszymi oczyma? Mamy środę, piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Gazeta na dziś nie jest ważna, więc idziemy do roboty. Na horyzoncie widzę, że już jakiś czerwony pan do nas idzie. A zadania na dziś mamy się trzymać protokołów. No dobrze. W takim razie mamy listę kryminalistów. No jedziemy z tym koksem. Proszę pani, już na samym starcie. Nie ma pani co mówić, prawda? Kryminaliści nie powinni nic mówić. Buzia na kłódkę i do pracy w kamieniołomach. O! Znowu Ezik. Co tym razem on chce? Ktoś zabił dwóch Ezika agentów, a medium w czerwonym. Nie wiem. Chyba go przepuszczę. Nie chcę mieć z Ezikiem nic wspólnego. Dzień dobry. Gdzie pani paszport? Bez paszportu nawet pani tu nie puszczę. Mhm. No to sorry. Sorry, nie moja wina. Bez paszportu nie puszczę. A dzień dobry pani, dzień dobry. Mhm. Dwa tygodnie. Tu się zgadza, portret się zgadza, Kane Engine się zgadza, czy w kolei mamy Wedor, zaraz zobaczymy. Mamy, data się zgadza, numer seryjny się zgadza, tu się zgadza, wszystko się zgadza, short hair się zgadza, sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt sześć, wszystko się zgadza, a więc przy pani witamy na pokładzie.
Cause no trouble. Kolejna osoba. Witamy pana. Hmm. Okej. Tranzytuje K P X dwa, Joshua Laber. Tu się zgadza, czy w Obristanie mamy skal? Tak jest. Numer się zgadza. Tu się chyba wszystko zgadza. sto siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa kilo, wszystko się zgadza. A więc powodzenia. Następny. Kogo tym razem? Jakiegoś pana. He, ze skali z Obristanu wizytuje pan ile? O, może być dwa miesiące, tutaj się zgadza. Ian Gajda się zgadza, numery się zgadzają, wszystko się zgadza. Jeszcze tylko tutaj sprawdzimy. No, trochę jest pan większy. Serio? Choć nie, bo to włosy tylko. No dobra. Nie wiem, co to znaczy, więc... Naprawdę nie wiedziałem, co to znaczy, znaczy więc musiałem sprawdzić. It causes no trouble. Jestem ciekawy, czy użyję tego kluczyka. Co miał źle? Entry permit? Czy mi się coś przeoczyło? No ciekawe. Imigrantuje pan, imigrantuje. Czy pan jest... No, wątpię, że pan był ten... facetką. No to trzeba sprawdzić. O Boże, ale ma pani szpetny ryj. <laughs> Bez urazy. No ale szpetny ryj. No dobrze, to w takim razie wszystko się zgadza. Pani Lela. Nie mam nic do dodania. Mhm. Ojoj, dużo. Tak przyszła pani pracować, ale to, to... Halo. O. Kluczyk. A. I... Je. Dobrze. Jego też. A, nie zabiłem go. A, szkoda. Ale to był dzień dwudziesty trzeci. Trochę za krótki jak na ten dzień, więc pójdziemy na następny. szóstego, szesnastego grudnia, czwartek. Ech, nic tu ciekawego nie ma, więc jedziemy kolejny dzień. Właśnie, dzisiaj co jest? Aha, mamy zbierać wszystkich od altana.
Mhm. Altan i wszyscy od Altana ma być tutaj. Oj, dziadka poszukują. A nie, dziadziusia poszukują. To niedobrze. Bo dziadek był spoko. Dobra, czyli oni chcą... Eee... Okej, to dokumenty. Czy to też do dokumentów? To nie. Mm, Altan sto siedemdziesiąt siedem, ten... Okej, proszę. Mhm. No pani nie chce wyjść, no to proszę bardzo, przepraszam. No miałeś ten prawo, żeby podróżować. O, dostanie łopatą po ryju. Pff, jest. Prawo pani miała, no ale pani nie chciała w ogóle wyjść, no to. Na, nachalnie tutaj się przytrzymywać, no proszę pani. Pani tu wizytuje. Kilka, no możemy tam podjąć. True Glorian w Republii. Jest. Aleksij Gonzeli. Tu się zgadza. Bubythir. sto siedemdziesiąt cztery. Wszystko się zgadza. Tu wygląda, jakby miała zeza albo jakiś opętana była. Następny. Jak jest on, jakiś Irokez. E, dobra. Czy dyplomaci? To nie są dyplomaci. Coś się panu imidż zmienił, no ale niech mu pan będzie. Czy w Republii mamy Boston? Nie jest. Dawno nie było. Ech, Sean Burowski, tu się zgadza. Czy w Republii jest taki znak? Jest. No dobra, puszczam pana. Miłego dnia życzę. Następny. Oj, Ezik. Mm. No to papa. Ja z panami nie współpracuję, pan wie o tym. A pan na podejrzanego wygląda.
Okej, wizytuje pan West Grestin, to mężczyzna, tu się zgadza, nie jest pan poszukiwany. Ewentualnie mogę tak sprawdzić, ale wątpię, no właśnie. Samuel Remiszchowski. Się zgadza, Bird. sto osiemdziesiąt siedem, jest, git. Może pan przejść. Co miał pan źle? Daty miał źle? Musiałem przeoczyć. Pan jest z Altana na pewno. Tak jest. sto siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, spoko. Proszę. No właśnie. Jakieś pytania? Nie, no okej. Kolejna osoba, pani. E, ale pani w ogóle... To, I D card. No właśnie. Paradisna Arstotzka. Jest. Burnton. Jest. Sireni Saka. Sakalaha. Padma. Wszystko się chyba zgadza. No to cóż. Witamy na pokładzie, pani Sara. Oj, nasz dziadziuś. No jesteś, sorry. <laughs> Sorry, dziadziuś. Sorry, Georgie. <laughs> Sorry, dziadziuś. To jest po prostu normalnie to przeżyć. Eee, znowu dyplomatka. Shingleton, tutaj się zgadza, numery się nie zgadzają. Oj, nie. Na pewno nie. Kolejna osoba. Ilu jeszcze mnie dzisiaj będzie próbował oszukać? No ilu? Oj, jaka fajna morda. E, wizytuje pan jeden miesiąc, spoko. Todori, Todorowicz Milos. West Grestin, tu się numery zgadzają, tu się wszystko zgadza. Muśteś. Czy pan ma muśteś? Ma pan muśteś? Tu się chyba wszystko zgadza. Witamy na pokładzie, panie Milos.
O. Okej, od razu fingerprinty musimy wziąć. Dobra, teraz się pobawimy. Czy to jest z tym? Jest. Czy to jest z tym? Jest. Czy to jest z tym? Jest. Mhm. Czy to pasuje do tego? Tak. Czy to do tego? Też. To do tego? Też. I czy to do tego? Dobra, tu się wszystko zgadza jak na razie. Eee, tutaj osiemdziesiąt dwa kilo, sto osiemdziesiąt trzy, Burton, Boston, się zgadza, Antegry, ale... Boston? Nie było Antegri. Na pewno. Tu mnie pan nie oszuka. Haha. No nie wiem, może pana zgwałcą, może zabiją. Albo nie wiem co, oni są niewyżyci strasznie, więc ja bym się bał na pana miejscu. Ajaj, pracować. Dwa miesiące pracować, Glorian Fantegri jest. Fema Lelisa Nosowska, numery się zgadzają. Chyba wszystko tu się na razie zgadza. Tu się numery zgadzają, czterdzieści pięć, sto sześćdziesiąt sześć, bardzo małe włosy, <laughs> mało krótkie. No pani, chyba pani muszę puścić, chociaż tu nie. Ha, wiedziałem. Sorry. To moja praca. Papa. dwunasty, więc myślę, że ten dzień był udany. Kończy się dzień dwudziesty czwarty, trochę zarobiliśmy, wszyscy są ok. Gazeta na kolejny dzień, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie!